Kończenie tamtej maski, co wczoraj przechodziliśmy, widzowie. No czekajcie, zostać maskę górę, kiedy podbiegnę teraz do Kissy Missy. Dla dlaczego? Ja coś do komentarza napisać do komentarzu, widzowie. To już wrócicie mój kanał z dzwoneczkiem. No i teraz musimy to niestety od nowa przechodzić, bo ja wyszłem z tej gry. No nie. Spadłem, widzowie. Ja nienawidzę spadać, wiecie? Widzowie, okej, idziemy. Na głowie skoczyliśmy, widzowie, widzieliście? Skupienie takie. Sobie to coś... O! Okej, okay, jesteśmy na najgorszym skoku, czekajcie, widzowie, co mi to kółeczką się popsuło. Hopa! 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 Widzowie? No jesteśmy na drugim. Okej, musimy na tym chyba stanąć. No! Wiem, jak ten ludzi się, widzowie, nazywa, okej? Hopa! Hopa! Ej, patrzcie, widzowie, jak mi to świetnie idzie. Co to było? Co to było? Ej, już na drugim jesteśmy, patrzcie, widzowie, jak ja to speedrunem przechodzę. Bo my daliśmy tą dlę, widzowie. O nie, nie. Okej, hopa. Ej, co to za dywan? Co to jest Spider-Man? Czy coś innego? Napiszcie mi w komentarzu, co to jest za dywan latający. Hopa. Hopa. O jest. No nie, widzowie, ale jesteśmy blisko. Tam, widzowie, prawda? Myślałem, że się respię znowu. Hopa. No nie. Cały ja tak się trzymam, no i potem, widzowie, spadłem, no i to jest drugi odcinek. No i będzie sesji, widzowie, z piesiem. Ale Minecraft też będzie na moim kanale. Teraz, widzowie, jest Roblox, ale... O nie, widzowie. Głowy są najtrudniejsze tu, widzowie, w tym parkurze. Okej, skaczemy, widzowie, po górkach. Takiego. Okej, hopa. O jest! Myślałem, że spadnę, widzowie, hopa. No nie! Ja nie lubię, widzowie, się się trzyma, no i zrobię cięcie i widzicie, ja z te głowy zejdę, okej? Dobra, widzowie, ja już to przeszłem z głowami, bo ja będę robił teraz cięcia z głowami. Widzowie, sam to będziemy sobie chodzić tą gierkę, bo dlatego one są trudne, no i a te kulki są łatwe. Widzieliście, że zeszłem tym o tamtym odcinku. Hopa. No i most teraz. Pamiętamy, że zielony to był żółty. Który widzowie wybrać? A ja się tu zgasłem!
Ej, fajnie zgasłem, prawda, widzowie? Jest to, ja zgasłem, widzowie. Ostatnie to? Widzowie, napiszcie w komentarzu, nie jest graliście tą gierkę. Osnowa, no naprawdę. Tak wiemy, jakie to są mosty, te. No i już mamy. Coś damy, żeby się respić już tu. Widzowie. Hop. Hop. No i będziemy też inne gierki testować na Fajloncie, widzowie, bo one też są niektóre mogą być fajne. Napiszcie mi, widzowie, komentarzu, czy lubicie Fajlonta, czy nie, bo ja lubię. No nie. A już wiem, wiem co to jest. No skoki z gry takiej. Tu trzeba skoczyć. Hopa. Okej, zeszłem. Co to jest? O nie, jakie to chude jest, widzowie. Ej, to jest trudne już, widzowie. Trudne, trudne. Widzowie, ja już się boję do tego skakać. Hopa. Hopa. No nie, spadłem. Widzowie. A jak to przejść? Napiszcie mi w komentarzu, jak to ja mam przejść. No nie, widzowie, ja tego nigdy nie przejdę. Zrobię cięcie, ja to zrobię, widzowie, okej? Następne cięcie. Okej, widzowie, ja już to zeszłem. To było mega trudne. To schody jakieś? A, tu jest takie cieszące, bo nie możemy przejść, już rozumiemy. Ale ja to. Widzowie, ja to już zeszłem, hopa. A, to są takie cieszące, po których nie można przejść. Hopa. No i tutaj jest. Ale ej, co tam było, widzowie? Hopa. No nie, znowu się rozwaliłem, widzowie. To nie parę odcinków z tą mapą. Hopa, hopa. Hopa. No i jest. Ale to jest jakaś mas. Skasane po Huggy Wuggy, zobaczcie. Zamki nic nie ma tu. Było na początku, widzowie. No już jej nie ma. O, przeszliśmy. Fajnie. Y, co to było? Widzowie. Wiecie, co to było, czy nie? Napiszcie mi w komentarzu, bo ja tą grę gram już drugi raz. A to... Usus, co to jest, widzowie? Prawda? A, masz nogi.
Okej, skaczemy. Skaczemy po Huggy Wuggim. Nie, znowu. Ale blisko mety jesteśmy, widzowie. To jest najważniejsze, wiecie? Hopa, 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 hopa. Już nie jestem nóżkiem tą dla widzowie. Hopa, hopa. No i jesteśmy! Co to tam było?
Zupełnie nową przygodę z
Czy jak to było? Czy tu mamy skakać? Ja my się przespimy, bo ja chyba się pomyliłem, widzowie. Już się pomyliłem tutaj, widzowie, tą dle. Tam trzeba iść. Hopa, hopa, hopa. Nie, widzowie, ja te, tego nie przejdę. Hopa, hopa, widzowie. No nie. Ja tą dle trochę nie umiem dlać, a już umiem trochę. Hopa. No nie, co się dzieje ze mną? No nie, widzowie. Co się popsuło? Widzowie. Hopa. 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 No nie, widzowie. Okej. No nie, widzowie, co się tutaj zniszczyło? Tą dle. Okej? To chyba mam gorzej. Hopa. No nie, widzowie. Coś się tu popsuło tej grze. No nie, widzowie. Ja tego tam nie przejdę nigdy. Już. Okej, już się naprawiło trochę. Widzowie, hopa. No nie, ja się już dałem taki ślad, widzowie. Okej. Nie. Teraz mam większy ekran, to mogę przejść tam, widzowie. Teraz mam większy. A teraz mniejszy. Nie. Widzowie. Ja tej nigdy nie przejdę już. Hopa. Słabo widać, widzowie. No i papa, widzowie, to jest najlepsze na moim kanale. Pa.